Witam w drugim odcinku programu Gotujemy w ogrodzie, w którym pokazuję, że gotowanie jest proste i przyjemne. Większość z nas uwielbia naleśniki i chociaż są bardzo proste w przygotowaniu, niektórzy mają z nimi nie lada problem. Dlatego w dzisiejszym odcinku przedstawię, jak zrobić naleśniki, które będą idealne do podania w różnych wariantach. Potrzebujemy 2 szklanki mąki pszennej, około 3 szklanki mleka, jajko, olej i sól. Do miski wsypujemy mąkę, wbijamy jajko, dolewamy mleko i wszystko energicznie mieszamy tak, aby nie było grudek, a do ciasta przedostały się bąbelki powietrza. Jeśli ciasto jest za gęste, musimy dolać jeszcze trochę mleka. Najlepszą konsystencję ciasta określimy za pomocą łyżki. Następnie do ciasta dolewamy łyżkę oleju oraz dosypujemy szczyptę soli. Najlepszą patelnią do smażenia naleśników jest stalowa patelnia. Oczywiście musimy użyć na niej niewielkiej ilości tłuszczu, ale w gotowaniu przecież chodzi o smak i konsystencję potrawy. Bardzo mocno rozgrzewamy patelnię i przed usmażeniem pierwszego naleśnika pokrywamy ją niewielką ilością tłuszczu. Kiedy osiągnie odpowiednią temperaturę, wlewamy ciasto na patelnię i staramy się je jak najszybciej rozprowadzić. Ilość ciasta uzależniona jest od wielkości patelni i grubości naleśników, jakie lubimy. Może się tak zdarzyć, że pierwszy naleśnik nam nie wyjdzie i przywrze. Nie musicie się tym przejmować, bardzo często się tak zdarza i jest to zazwyczaj spowodowane zbyt niską temperaturą patelni. Kiedy naleśnik odejdzie od patelni, należy go przewrócić na drugą stronę i jeszcze chwilę smażyć. Jak widzimy, naleśnik nie jest suchy, jest sprężysty, a dzięki temu, że ciasto jest uniwersalne, możemy go podać z każdym ulubionym dodatkiem. Moją propozycją na dziś jest naleśnik z powidłami śliwkowymi i szklanką zimnego mleka. Smacznego! Mam nadzieję, że spełniłam Wasze kulinarne oczekiwania. Zapraszam do oglądania kolejnych odcinków i polubienia nas na Facebooku.